Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik dwa tysiące dwanaście i witam was w kolejnym odcinku naszej kariery Olympique Marsylia. No i dzisiaj skończyliśmy, a właściwie wczoraj skończyliśmy już sobie okienko zimowe transferowe, no i dzisiaj możemy już przejść do dalszej części tego sezonu, a dokładniej do miesiąca lutego. I tak jak wspominałem, ten miesiąc luty podzielimy sobie na dwa odcinki. W tym, e, miesiącu <clears throat> zagramy sobie z Caen, zagramy z Angers, z Niceą oraz z Żółżą. To są cztery mecze, jakie rozegramy sobie w tym odcinku, a resztę miesiąca to, y, zostawimy sobie po prostu na kolejny odcinek. Zaczynamy z siódmej pozycji, mając osiem punktów straty do Nicei, więc no nie wygląda to niestety dobrze. Cały czas mamy gdzieś daleko odjechaną tą top cztery ligową, która jest naszym celem, ale naszym takim celem pobocznym, że tak powiem, a właściwie przy okazji celem, jaki nam się pojawił, jest to po prostu, żeby wygrać chociażby Puchar Krajowy. Dobrze nam poszło w pierwszej rundzie z Rennes, teraz kolejny ciężki rywal, no bo Nicea, więc naprawdę ciężko się zapowiadają te rozgrywki, ale już z Rennes właśnie pokazaliśmy, że my teraz naprawdę jesteśmy w stanie, przynajmniej w pojedynczych meczach, takim, y, przeciwnikom się stawiać, ale trzeba się też umieć stawiać takim rywalom jak Caen.
Jakiś facet o imieniu Peter zdołał przeskoczyć przez skakankę ponad dwanaście tysięcy razy w godzinę. Naprawdę. To światowy rekord. Sprawdziliśmy. Spotify Premium na pewno by mu się spodobało.
Caen, które jest na siedemnastym miejscu w tabeli, potem mamy Angers po dwóch dniach przerwy, więc to też trzeba wziąć pod uwagę, że Angers jest chyba drużyną trochę lepszą od Caen, tak mi się przynajmniej wydaje, zaraz to sobie jeszcze zweryfikujemy.
Zamiast sześciu przeskoków na godzinę, w Premium można przeskakiwać do woli. Pomijaj utwory tyle razy, ile ci się podoba. Kliknij baner, aby dowiedzieć się więcej. No dalej, zrób to przez wzgląd na Petera.
Tak jest, Angers jest drużyną lepszą, więc tutaj trzeba wziąć pod uwagę niestety rotację już w tych spotkaniach, bo już nie będziemy w stanie grać wszystkich maksymalnym, optymalnym składem, więc tak, w bramce niech wyjdzie Steve Mandanda, czy nie?
Dołącz do świata muzyki stworzonego specjalnie dla ciebie. W Premium ty przejmujesz kontrolę. Im więcej słuchasz, tym lepsze playlisty komponujemy dla ciebie. Od Daily Mix po Odkryj w tym tygodniu.
No kurczę, nie wiem. Nie, zostanie Maximiano.
W Premium możesz je pobierać i odtwarzać w trybie offline.
Na prawej obronie natomiast wystąpi normalnie też Kentonze.
A cała twoja muzyka jest dostępna do słuchania bez reklam.
W środku zagra Perez z Albiolem.
Aktywuj dostęp do Premium już teraz.
Taki mocno rezerwowy duet.
Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Na lewej obronie Gulam, dalej zostanie sobie Gay. Przed nimi wystąpią Rongier, ale na ofensywnej pomocy Wirtz. Dalej z przodu wystąpi Milik, na prawej stronie natomiast damy sobie... Na prawej stronie damy sobie tego Luisa Enrique, zostanie Muniain z Thauvenem, na, czy Muniain, przepraszam, z Milikiem. Na ławce pojawi się natomiast Ake. <clears throat> Także Marka Bartrę damy na ławkę rezerwowych za Emersona. I tak to będzie wyglądało. Kapitanem oczywiście pozostaje Muniain, bo nie chcę już tutaj kombinować z Albiolem, bo Albiol jednak mało gra w tym sezonie i tutaj nie chcemy go za bardzo pod tym względem już wykorzystywać. <clears throat> Tak więc czas na to spotkanie. No i tak jak mówię, no mamy skład trochę, trochę gorszy, ale tak jak też wspominałem, dla nas ta liga już w tym momencie troszeczkę odjeżdżała, odjechała i my musimy się skupić na innych spotkaniach, a w spotkaniu z Caen remisujemy jeden jeden, ok, więc to jest trzeci z rzędu remis, tym razem jeden do jednego, więc w końcu się coś ruszyło z przodu, Arek Milik z bramką. Jeśli chodzi o zmiany, to pojawili się Kamara, Zageja i Bartra za Albiola.
Jeśli chodzi o resztę drużyn, no to chociażby Lyon i P S G też remisują, więc to są rzeczy, które jak widać się zdarzają, więc tutaj nie ma jakby powodów do wstydu jakichś ogromnych. Teraz właśnie czas na ten mecz z Angers, przed nim damy sobie kolejny tutaj trening. Potem będziemy mieli trzy dni odpoczynku i to spotkanie pucharowe z Niceą. No i to jest spotkanie, na które my chcemy mieć nasze wszystkie siły zgromadzić. I to jest coś, co będzie dla nas bardzo ważne. Gulam dziękuję, że gra. No ja mu powiem, że jestem z niego dumny, no bo akurat Gulam naprawdę prezentuje się nieźle. Generalnie cała ta nasza linia obrony ostatnio się, na, na, się naprawdę ustabilizowała i to jest coś, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Ale teraz na to spotkanie z Angers. Angers, tak jak mówiłem, jest trochę wyżej, miejsce trzynaste, ale gramy u siebie, więc to powinno nam tutaj troszeczkę pomóc. Towen, Towen chciałby zagrać, ja o tym pomyślę, ale nie, powiem mu, że mamy, mamy cięższy mecz jakby w ka- kalendarzu zaraz, no bo jest ten mecz z Niceą i ja tam przede wszystkim potrzebuję wszystkich moich zawodników, natomiast do tego meczu możemy podejść trochę jeszcze inaczej. Na pewno Kentonze sobie odpocznie, tutaj zagra Richard, zagra po raz kolejny także Fazi Gulam, bo Emersona chce widzieć w pucharze. Bartry nie chce wstawiać do tego składu pod żadnym pozorem, więc zostawimy sobie chyba to tak, jak wygląda. Na pewno zamiast Rongiera pojawi się, pojawi się Maxi Lopez, ok. Za Milika pojawi się na pewno Germain. Damy chyba jednak Towena na prawe skrzydło. Na lewe skrzydło damy na pewno Ake. Tak to będzie wyglądało. No i kogo my tu jeszcze możemy dać, bo, bo chciałbym, chciałbym tutaj jeszcze jakoś mimo wszystko tego Pereza zastąpić, ale widzę, że to będzie raczej ciężkie i raczej niemożliwe, więc Noyen Perez po prostu będzie musiał grać do upadłego. Zdejmiemy sobie Bartrę z ławki, żeby sobie do końca odpoczął, Szuarę w jego miejsce, czy tam Emerson uznajmy. Czy nie, czy Emersona chce mieć na mecz? Emersona chce mieć chyba na, na ten puchar po prostu w optymalnej formie, więc go nie będę wstawiał. Milika trzeba też zdjąć. W to miejsce Ahmed, za Muniaina Luis Enrique. Bo nie chcę po prostu, żeby ci zawodnicy, którzy już teraz są podmęczeni, się jeszcze bardziej zmęczyli przed tym meczem pucharowym. No to jest mecz, który my po prostu chcemy zagrać, go przecierpieć. Nawet można tutaj go przegrać, bo dla nas ważniejsze jest to spotkanie pucharowe z Niceą i tam musimy mieć optymalny skład, co już powtarzam po raz chyba tysięczny <laughs> podczas tego dzisiejszego odcinka. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, jak ta nasza rezerwowa jedenastka pojawi, poradzi sobie z Angers. Może zaskoczą? No i proszę bardzo. No i proszę bardzo, żeby wygrać trzeba było wystawić rezerwowy skład. Valère Germain dał nam bramkę na jeden do zera w tym spotkaniu i to była jedyna bramka, jaką potrzebowaliśmy. Tak więc nawet ta nasza mocno rezerwowa i jeszcze na dodatek podmęczona linia obrony i tak jest w stanie zachować czyste konto, czy grać naprawdę bardzo dobrze, tak jak to w ostatnich meczach już bywa, więc Naprawdę coś się fajnego stało z tą naszą linią obrony od pewnego momentu, że naprawdę zaczęliśmy bardzo mało bramek tracić i to jest dobra wiadomość. Mam nadzieję, że również w spotkaniu z Niceą to się potwierdzi. Muszę powiedzieć Towenowi, że bardzo dobrze zagrał, no bo skoro wygraliśmy, to tutaj nie mam absolutnie interesu w tym, żeby mówić mu co innego. Ale mam jednocześnie nadzieję, że wypocznie przede wszystkim przed tym spotkaniem pucharowym, bo to będzie bardzo, bardzo ważne, żebym mógł z niego w tym meczu skorzystać. O G C Nice, tak jak mówiłem, top cztery ligowe, więc absolutna czołówka, jeśli chodzi o rywali, z jakimi, jakimi moglibyśmy się spotkać. No i absolutnie musimy tutaj wystawić nasz optymalny skład, tak więc na prawej obronie oczywiście Kenton Zew, w bramce oczywiście Maximiano, w środku Kamara z Bartrą, taki duecik, na lewej obronie Emerson, dalej w środku pola Gay z Ramseyem, tylko że Ramsey wyżej, oraz z Rongierem. Z przodu to Ven, Arek, Milik i Iker Muniain. Oczywiście Iker Muniain dostanie opaskę kapitana na swoje ramię. No i dobrze, jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, tutaj wskakuje Germain na pewno, zostaje Luis Enrique, Fazi Gulam też bym go widział na ławce w miejsce Aliego Mohameda. Okej, Raul Albiol czy, czy pan Perez, jak oni wyglądają fizycznie? Albiol wygląda niby lepiej, ale, ale ja tutaj... Dobra, nie, dobra, zostawimy Albiola w takim, takim wypadku, niech tak to, to będzie. No jeszcze niby Wirtza można by dać zamiast Szuare i tak też w sumie zrobimy, bo wolę jednak, żeby wszedł nawet zmęczony Wirtz niż ten Szuare. No i dobra, w takim składzie możemy do tego meczu podejść. No i mam nadzieję, że pokażemy, iż to jest również skład, który może z, takim, z taką Niceą wygrać i przejść do kolejnej rundy Pucharu Francji, bo to jest dla nas w tym momencie bardzo, bardzo istotne. Czy możemy oczekiwać, że Emerson zacznie grać więcej wkrótce? Musi się najpierw zadomowić, tak powiemy, no bo rzeczywiście te ostatnie parę meczów jednak Gulam grał, no ale to było właśnie ze względu na tego, że Emersona też trochę chciałem oszczędzać. Czy możemy przejść przez ten mecz? Musimy na pewno uwierzyć w siebie, że my mamy jakość, bo mamy tą jakość, tylko musimy w nią uwierzyć i być w stanie to na boisku pokazać. Mm. No i powiemy, że każda wygrana się liczy, bo się nas zapytali, czy ten mecz z Angers był dla nas jakby ważny, że się w końcu przełamaliśmy i wygraliśmy. Na pewno tak, na pewno to było ważne, bo trochę jednak presji zeszło, już się przełamaliśmy. No i teraz nic, tylko to kontynuować, no i oby chłopaki pokazali, że są w stanie to kontynuować w takim spotkaniu z Niceą. Proszę, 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 niech to będzie dobry mecz! Wow. Huh. No tego się nie spodziewałem. Tak sobie mówiliśmy ostatnio o tej naszej dobrej defensywie, no to właśnie teraz widzimy, jaka dobra ona jest, kiedy przyjdzie czas na prawdziwą próbę. trzy do zera porażka z Niceą. Weszli Lopez we wsze-, za Rongiera, wszedł Gulam za Bartrę. Z bramkami dla nich Funes Mori, Dolberg i Cyprien. No fatalny absolutnie występ, no i w tym momencie żegnamy się z jedynym trofeum, jakie byliśmy w stanie realnie zdobyć na francuskim podwórku. No i tak szczerze mówiąc to jeśli aktualnie byłbym w zarządzie tego klubu, No to, to bym pomyślał, czy nie powinniśmy się pożegnać całkowicie z tym klubem, bo to jest absolutna kompromitacja. Przegrać trzy do zera w takim spotkaniu, no to jest naprawdę dużo, to nie jest gdzieś tam mecz na styku, który po prostu przegraliśmy dwa jeden na przykład, tylko to jest porażka trzy zero, to jest absolutna deklasacja ze strony Nicei i to jeszcze na naszym własnym stadionie, w momencie, kiedy my na ten mecz zbieraliśmy wszystkie siły, to jest na pewno wielkie, wielkie rozczarowanie i na obyśmy byli się w stanie z niego podnieść już w tym spotkaniu z Żunżą, które oczywiście kończy nam ten dzisiejszy odcinek. No i niech to chociaż będzie jakiekolwiek pocieszenie, no bo udało się wygrać z tym Angers. Wygrajmy jeszcze teraz i będzie to chociaż w lidze wyglądało jakkolwiek przyzwoicie, jeśli chodzi o punktowanie w tym miesiącu. Zmieniliśmy trening Towenowi, bo już poprzedni mu się skończył. Żunżą to jest ostatnie miejsce w lidze, no więc tutaj czas na jakieś zmiany. Damy Mondondę, bo już nie zagra w pucharze, więc niech chociaż tutaj sobie zagra. Na prawej obronie oczywiście Kentonze. W środku wskakuje Perez za Kamarę, zagrał sobie tutaj razem z Bartrą. Dajemy Gulama na lewą obronę, dalej zostaje Gay, zostaje Rongier, zostaje Ramsey, Milik, Towen, Muniain. Ja tutaj nie chcę odpuszczać, chyba że strasznie blisko jest ten mecz ze Sportingiem, bo to jest coś, co musimy mieć też na uwadze, no bo to jest już naprawdę ostatnia nasza deska ratunku w tym sezonie, ta Liga Europy. Zobaczmy, jak to wygląda. No, mamy trzy dni, więc tutaj nie można też jakoś mega mocno z tym składem szaleć, bo, bo to są trzy dni, w które piłkarze muszą odpocząć, chociażby taki Rongier, który nie jest w pełni wypoczęty, no to tutaj jednak damy sobie Maxiego Lopeza albo Floriana Wirtza, Maxiego Lopeza właściwie damy. W sumie Ramseya też można odpuścić tutaj Wirtza, niech zagra sobie ten nasz duet młodych zawodników w środku pola. No i oprócz tego myślę, że przydałoby się też dać odpocząć na przykład na przykład Towenowi, a, a w jego miejsce dać zagrać... Yy, albo nie, zrobimy tak, że Muniain zejdzie, w jego miejsce wejdzie Ake. W ten sposób to rozwiążemy. Emerson na ławce, żeby tutaj trzymał swój fitness cały czas na odpowiednim poziomie. Kapitanem oczywiście Steve Mandanda, tak więc też Muniain może odpocząć sobie od roli kapitana, bo oczywiście Steve tę opaskę przejmuje, jeśli tylko znajduje się u nas w podstawowej jedenastce. No i proszę, zakończmy ten odcinek z pozytywnym akcentem. Pokażmy, że nie jesteśmy aż tak fatalni, jak to wyglądało w meczu z Niceą. I pokazujemy to, okej, wygrywamy dwa zero, no chociaż to było oczywiście, to był <laughs> mecz oczywiście z ostatnią drużyną w tabeli, więc tutaj też nie można się nadmiernie tym zwycięstwem cieszyć, ale mimo wszystko warto takie zwycięstwo docenić, tym bardziej po takim ciężkim meczu w środku tygodnia, gdzie jeszcze dostaliśmy srogie lanie. Weszli sobie Rongier za Lopeza, Germain za Milika, Ramsey za Wirtza z bramkami Kentonze oraz Ake. No więc może to jest jakiś sygnał od Ake, że to on powinien zagrać w meczu Ligi Europy, no kto wie, no bo jak było widać, to, że występujemy najlepszym składem, to wcale nie znaczy, że, że gramy na, nasze, na szczycie naszych możliwości i to jest coś, co na pewno trzeba wziąć pod uwagę. Myślę, że przed tym meczem z, ze Sportingiem Lizboną przyjrzymy się w jakiś sposób tej naszej kadrze, jaką będziemy chcieli wystawić na ten mecz pod względem formy, jak to wygląda, bo oczywiście w centrali składu widać, jaką kto ma formę i myślę, że to może być naprawdę bardzo ważne w następnym meczu właśnie pod względem tego, jaki skład będziemy wystawiać na ten dwumecz z, ze Sportingiem, tym bardziej, że za pasem mamy też mecz z P S G, który też jest meczem ważnym, ale <laughs> no, jesteśmy w takim ciekawym momencie, że ten mecz z P S G będziemy musieli delikatnie poświęcić na rzecz tego dwumeczu ze Sportingiem Lizbona, no bo, bo to są dla nas mecze ważniejsze, bo to jest nasza jedyna droga, jaka nam została, żeby załapać się do Ligi Mistrzów, a kto wie, czy w ogóle do europejskich pucharów, bo w tej lidze to my już praktycznie no, nie jesteśmy w stanie niczego ugrać, więc musimy postawić wszystko, postawić wszystko na jedną szalę i tą jedną szalą jest właśnie Liga Europy. No i wszystko trzeba zrobić, żeby w tej Lidze Europy spisać się jak najlepiej. Piszcie wasze pomysły, co można zrobić, żeby w tej Lidze Europy jak najlepiej się spisać, jak można pokombinować z taktyką na podstawie tych piłkarzy, których mamy w drużynie. Ja jestem otwarty na takie, na takie wskazówki, na takie pomysły. Być może jakieś z nich wykorzystam, być może nie, tego nie obiecuję. Ale jeśli ten odcinek wam się podobał, to oczywiście zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz dzwoneczka na tym kanale, a także do połapkowania tego odcinka, aby algorytm YouTube'a bardziej go dostrzegł. No i żeby nasz kanał mógł się rozwijać, tak więc do zobaczenia. Dziękuję wszystkim za uwagę, no i cześć!